Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku trzy tematy. Zacznę od wznowienia rozmów niemiecko-rosyjskich, próba przywrócenia dialogu petersburskiego. Co najmniej cztery spotkania poufne, dyskretne między delegacjami niemieckimi i rosyjskimi odbyły się w ostatnim czasie. Jedno z tych spotkań w Abu Zabi w Zjednoczonych Emiratach Arabskich zostało opisane przez jeden z niemieckich tygodników i tutaj zdecydowanie warto się temu wszystkiemu przyjrzeć, także w kontekście nowej strategii bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych. Temat drugi to temat stosunków polsko-ukraińskich. Jeden z posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej upublicznił dane z interwencji poselskiej w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego i te dane są naprawdę szokujące. To jest pokazanie, jak bardzo strona ukraińska nie szanuje strony polskiej. Na dwadzieścia sześć wniosków o ekshumację tylko jeden został rozpatrzony pozytywnie. Coś niewyobrażalnego, jak bardzo arogancko zachowuje się strona ukraińska wobec, wobec Polski. No i wreszcie temat trzeci to jest reakcja Kremla, reakcja Moskwy na nową strategię bezpieczeństwa narodowego U S A. Pytanie, jak zareagowała Moskwa i co to oznacza dla naszego bezpieczeństwa tutaj w Polsce. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Ja Państwa serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału. Dziękuję za każdą wirtualną kawę. Zachęcam do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. Niemiecki Die Zeit opisał dyskretne rozmowy polityków i lobbystów z Niemiec i Rosji, jakie odbywały się w Abu Zabi w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Według niemieckiego tygodnika tematem była reaktywacja i rozwój dialogu petersburskiego. No, to nie jest nowa, nowy temat, to nie jest nowa wiadomość. Wiemy, że od pewnego czasu trwają bardzo takie usilne zabiegi obu stron, aby przywrócić ten format rozmów. Dialog petersburski to jest format rozmów niemiecko-rosyjskich zapoczątkowany w dwa tysiące pierwszym roku przez ówczesnego kanclerza Republiki Federalnej Niemiec Gerharda Schrödera i prezydenta Władimira Putina. W tym roku już w Azerbejdżanie, w Baku odbywały się takie rozmowy, których celem jest właśnie reaktywacja dialogu petersburskiego, a te rozmowy w Zjednoczonych Emiratach Arabskich jest tak naprawdę kontynuacją, jest to wszystko kontynuacją tych, tych działań. W grze cały czas jest wizyta Michaiła Szwydkoja w Berlinie, ale widać tutaj bardzo wyraźnie, że wielki biznes, biznes niemiecki jest bardzo żywo zainteresowany po prostym powrotem do business as usual, do normalnych relacji biznesowych, normalnych relacji biznesowych z Rosją. To jest oczywiście bardzo korzystne z punktu widzenia przemysłu niemieckiego, między innymi przemysłu chemicznego, ale nie tylko. Mamy do czynienia tutaj z wielością takich, takich powiedziałbym, interesów. Mówi się nawet o wznowieniu Nord Stream przy udziale kapitału amerykańskiego, bo od pewnego czasu toczą się takie, takie rozmowy również w, w kontekście włączenia kapitału amerykańskiego do kwestii uruchomienia Nord Stream. Te, mówi się obecnie o co najmniej czterech zakulisowych spotkaniach Niemców i Rosjan. Oprócz tych dwóch, o których powiedziałem, czyli w Baku i w Abu Zabi, jeszcze miały się odbyć zdaniem niemieckiego Die Zeit jeszcze dwa spotkania. I powiedziałem o Michaile Szwydkoju, to jest doradca prezydenta Władimira Putina. Mówi się o możliwości jego wizyty w Berlinie. Nie obejmują go sankcje wjazdowe do Unii Europejskiej, jak wielu innych właśnie ludzi z otoczenia Władimira Putina, więc to ułatwiłoby to wszystko. Natomiast też przypomnę, że kiedy został zawieszony dialog petersburski w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jeszcze przez Angelę Merkel. Natomiast widać, że jest mnóstwo, mnóstwo interesujących tutaj wątków. Także Niemcy bardzo ściśle zaczynają współpracować z Ukraińcami. Tutaj bardzo mocno rozwinęła się ta, ta współpraca. Natomiast z punktu widzenia interesów państwa polskiego trzeba po, tutaj podkreślić to, że wszystko to odbywa się ponad głowami decydentów państwa polskiego. I też trzeba jasno powiedzieć, że ci ludzie, którzy uczestniczą w tych rozmowach, to nie są ludzie przypadkowi. W spotkaniu w Abu Zabi miał uczestniczyć między innymi były szef Urzędu Kanclerskiego R F N Ronald Pofalla z C D U, czyli nie mówimy tutaj o politykach A F D, którzy są oskarżani o prorosyjskość, mówimy o politykach z tych wiodących formacji politycznych, które rządziły przez Niemcami i rządzą nie, obecnie Republiką Federalną Niemiec. Tak jak powiedziałem, Ronald Pofalla jest z C D U, jest był, byłym szefem Urzędu Kanclerskiego. W tych rozmowach brał udział także prezes Forum Niemiecko-Rosyjskiego Martin Hoffmann. Mówi się także, że prawdopodobnie brał udział były przewodniczący S P D Matthias Platzeck. No i oczywiście można powiedzieć, że to nie są politycy, którzy dzisiaj są oficjalnymi reprezentantami rządu, rządu Niemiec, no ale są osobami niezwykle wpływowymi i tu mówimy o głównym nurcie niemieckiej polityki, a nie o jakimś, a nie o jakimś marginesie, więc też warto mieć to na uwa- na uwadze. Jeżeli chodzi o stronę rosyjską, to miał w tych spotkaniach w Abu Zabi, w tym spotkaniu w Abu Zabi brać udział szef Rady Nadzorczej Gazpromu Wiktor Zubkow, także pełnomocnik prezydenta Władimira Putina do spraw praw człowieka Walery Fadiejew, który swoją drogą ma zakaz wjazdu do Unii Europejskiej. Natomiast no to są, to są ludzie mający, mający właśnie szerokie, szerokie kontakty, szerokie kontakty na Kremlu. To jest niezwykle istotne. Nie można absolutnie tego, tego lekceważyć, tym bardziej, że dochodzi teraz do pewnego miękkiego resetu w relacjach amerykańsko-rosyjskich. Mamy do czynienia z odprężeniem w tych relacjach, co potwierdziła upubliczniona piątego grudnia bieżącego roku nowa strategia bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych. Tam w tej strategii Stany, Rosja nie jest traktowana jako strategiczny przeciwnik. Mówi się wręcz wprost, jest mowa o potrzebie strategicznej stabilizacji z Federacją Rosyjską i warto, aby wyciągnąć z tego wniosek. Im bardziej decydenci państwa polskiego będą rusofobiczni, im będzie ostrzejsza narracja antyrosyjska, tym znaczenie Polski w Europie będzie mniejsze. Widać to bardzo wyraźnie po działaniach tak zwanej koalicji chętnych, zwłaszcza grupy E trzy, czyli Wielkiej Brytanii, Francji i Niemiec, którzy rozmawiają z Zełenskim bez udziału polityków z Polski. O sprawach bezpieczeństwa naszego regionu rozmawiają wielcy gracze bez naszego udziału. To jest absolutnie kompromitujące dla polskiej dyplomacji. Im mocniej ta dyplomacja jest rusofobiczna, im bardziej podbija bębenek wojenny, im bardziej podbija te negatywne emocje w relacjach z Rosją, tym z Polską mniej się liczą na arenie międzynarodowej i warto z tego wziąć, wyciągnąć wnioski, ponieważ to ta degradacja pozycji międzynarodowej Polski po prostu cały czas następuje. Nowa strategia bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych pokazała całe to bankructwo polskiej polityki wschodniej, czy polityki wschodniej trzeciej Rzeczpospolitej, polityki robionej na amerykańskie żyro. Okazuje się, że nie tylko jest normalizacja relacji między Waszyngtonem a Moskwą, ale także widać, jak bardzo mocno została obniżona pozycja Polski w relacjach z Ukrainą. I tutaj nie sposób nie odnieść się, nie skomentować tych informacji podanych przez jednego z posłów, przez, konkretnie przez pana posła Grzegorza Płaczka, który podczas interwencji w Ministerstwie Kultury uzyskał szokujące wręcz informacje które kładą się cieniem na całej polityce trzeciej Rzeczpospolitej wobec, wobec Ukrainy i także kładą się cieniem na całej tej narracji rządu, ponieważ rząd, gabinet Donalda Tuska mówi o tym, że jest jakiś postęp rzekomy, jeżeli chodzi o ekshumację i tak dalej. Widać, jak ile Polska przekazała Ukrainie pieniędzy, sprzętu. Został opublikowany specjalny raport na temat polskiej pomocy dla Ukrainy w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, który jest no wręcz szokującym raportem, gdzie wprost mówi się o tym, że Polska jest rzekomo głębią strategiczną dla Ukrainy. Jest to uprzedmiotowienie państwa polskiego, instrumentalizacja, traktowanie jako gospodarstwa pomocniczego Ukrainy. Coś niewyobrażalnego to, co, to, co upublicznił ten rząd. Natomiast okazuje się, że jest jeszcze gorzej. Jest jeszcze gorzej, tak, szanowni państwo, może być jeszcze, jeszcze gorzej. Z informacji udzielonej parlamentarzyście przez Ministerstwo Kultury wynika, że władze w Warszawie złożyły dwadzieścia sześć wniosków o pozwolenie na ekshumację polskich ofiar ukraińskiego ludobójstwa na Wołyniu w okresie drugiej wojny światowej, a w ostatnich latach władze w Kijowie wydały zgodę tylko na jedną ekshumację. Chodzi o jeden grób w Puźnikach, gdzie odnaleziono czterdzieści ofiar. Obok zresztą jest drugi grób, który nie został objęty pozytywną decyzją władz Ukrainy. No to jest coś niewyobrażalnego. Jedna zgoda na dwadzieścia sześć wniosków. No to jest coś niewyobrażalnego i w jaki sposób jest prowadzona polska polityka zagraniczna, jak wygląda kwestia starań Instytutu Pamięci Narodowej, Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. No jeżeli mamy do czynienia z takim masowym odrzucaniem polskich wniosków przez władze w Kijowie, które konsekwentnie posługują się propagandą o rzekomo pełnoskalowej wojnie, którą toczy Ukraina podobno, co jest moim zdaniem absurdem. Mamy wojnę ograniczoną i to wojnę od dwa tysiące czternastego roku, a nie od dwa tysiące dwudziestego drugiego, jak mówi propaganda, to, to widać, że Ukraina ma się całkiem nieźle w relacjach z Polską, że nie są aż tak mocno przyciśnięci do muru, do ściany, jak można byłoby nieco tutaj obrazowo to, to, to określić, i mogą sobie pozwolić na stawianie warunków stronie polskiej, która udzieliła tak ogromnej pomocy i wiemy doskonale, że bez udostępnienia polskiego terytorium dla transportów uzbrojenia z zachodu na Ukrainę, no nie byłoby takiego wsparcia i, i, i Ukraina wyglądałaby dzisiaj zupełnie, zupełnie inaczej. No to jest pokazanie, jak głęboko podporządkowane są elity trzeciej Rzeczpospolitej, oczywiście słowo elity w cudzysłowie, oligarchom ukraińskim. I to nie chodzi tylko i wyłącznie o skutki afery podkarpackiej, chociaż moim zdaniem to jest bardzo ważny element i bardzo ważny wątek, bardzo ważny trop. Natomiast chodzi także o powiązania korupcyjne Nie, nie sposób nie zadać tego pytania, nie sposób tego nie, nie poruszyć. Jeżeli na Ukrainie co rusz słyszymy o gigantycznych aferach korupcyjnych, o śledztwach N A B U i S A P, czyli Specjalnej Prokuratury Antykorupcyjnej Narodowego Biura Antykorupcyjnego Ukrainy, i są oskarżani ludzie z najwyższych kręgów władzy, od wicepremiera po szefa kancelarii prezydenta. No to coś jest na rzeczy i to są ludzie, którzy mieli kontakty towarzyskie, także towarzyskie, nie tylko polityczne, ale towarzyskie z establishmentem trzeciej Rzeczpospolitej, establishmentem politycznym, gospodarczym i eksperckim. Wielu ekspertów, dyżurnych ekspertów lansowanych przez media głównego nurtu ma zdjęcia z Andrzejem Jermakiem, wielu polityków, czołowych polityków państwa polskiego ma zdjęcia z Oleksandrem Czernyszowem, byłym wicepremierem właśnie oskarżonym o korupcję i tak dalej, i tak dalej. To pokazuje, do jakiego stanu została doprowadzone państwo polskie, do stanu no właśnie funkcjonowania jako gospodarstwo pomocnicze Ukrainy, gdzie Polska nic w zamian nie ma i cały czas powtarzane są ze strony chociażby rzecznika prasowego M S Z-u przy Alei Szucha w Warszawie te kłamstwa o tym, że Polska musi popierać, wspierać Ukrainę, bo inaczej wojska rosyjskie będą przy granicy z Polską. To są prymitywne kłamstwa, no, trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Rzut oka na mapę pokazuje, że Polska od początku istnienia Federacji Rosyjskiej ma wojska rosyjskie przy swojej granicy. Od powstania Państwa Związkowego Rosji i Białorusi te wojska są dyslokowane wzdłuż ponad sześciusetkilometrowej granicy Państwa Związkowego Rosji, Białorusi i Polski i żadne wspieranie Ukrainy tutaj nie, nie, nie polepsza polskiego bezpieczeństwa. Jest dokładnie na odwrót. Przeciąganie tej wojny, wspieranie Ukrainy powoduje, że władze Ukrainy są coraz bardziej aroganckie, coraz bardziej roszczeniowe w stosunku do państwa polskiego, coraz mocniej rozwija się szowinizm ukraiński bazujący na ideologii banderowskiej. Mamy do czynienia ze stawianiem żądań, ze stawianiem warunków przez stronę ukraińską. Na dwadzieścia sześć wniosków ekshumacyjnych tylko jeden został rozpatrzony pozytywnie. No to jest fatalna wręcz sy- sytuacja. Do tego zmiana struktury etnicznej państwa polskiego i pojawiające się głosy, groźby ze strony niektórych przedstawicieli diaspory ukraińskiej o kwestiach podpaleń, o kwestiach sabotażu. No i to się dzieje na naszych oczach. Masowe podpalenia, masowe działania sabotażowe na kolei, jeżeli chodzi o inf- uderzenia na infrastrukturę krytyczną, sieci wodociągowe i tak dalej. Mnóstwo obywateli Ukrainy zatrzymywanych pod zarzutem właśnie sabotażu czy szpiegostwa. To są skutki fatalnej wręcz polityki państwa polskiego, która no, jest polityką katastrofalną. Katastrofalną.
Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow pozytywnie ocenił zmianę amerykańskiej strategii bezpieczeństwa narodowego. Przede wszystkim pozytywnie ocenił to, że w tym najnowszym amerykańskim dokumencie strategicznym odchodzi się od określania Rosji jako, cytuję, bezpośredniego zagrożenia. Niewątpliwie establishment rosyjski z aprobatą odniósł się do tej nowej strategii bezpieczeństwa narodowego U S A. Tam nie tylko zrezygnowano z określania Rosji w taki sposób jako właśnie zagrożenie czy bezpośrednie zagrożenie, ale wprost jest napisane, że oba kraje powinny dążyć do strategicznej stabilności. To jest powrót do koncepcji, do doktryny równowagi sił, to jest klasyka realizmu politycznego, co do tego nie ma żadnych, żadnych wątpliwości. Agencja Reutera szeroko tutaj cytuje właśnie Pieskowa i tutaj fragment Państwu zacytuję, to jest cytat właśnie z Dmitrija Pieskowa. Powiedziałbym, że korekty, które widzimy pod wieloma względami, odpowiadają naszej wizji. Dodat- dodał jeszcze, że można to uznać za skromną porękę tego, że uda się co najmniej konstruktywnie kontynuować wspólną pracę nad poszukiwaniem pokojowego rozwiązania w sprawie Ukrainy. Koniec, koniec cytatu. No, krótko mówiąc, Moskwa postrzega nowy dokument podpisany przez Donalda Trumpa jako potencjalny sygnał do bardziej konstruktywnego podejścia, jeżeli chodzi o plan pokojowy na Ukrainie, i widać zresztą, że od czasu, od, od początku wojny na Ukrainie, od dwa tysiące czternastego roku Rosja bardzo mocno stawia kwestię usunięcia pierwotnych przyczyn konfliktu i jedną z takich pierwotnych przyczyn konfliktu jest kwestia rozszerzania NATO na wschód. Coś, co zostało strategicznie zasygnalizowane na szczycie sojuszu w dwa tysiące ósmym roku w Bukareszcie. Zdaniem wielu amerykańskich ekspertów, takich jak profesor John Mearsheimer, często cytowany przeze mnie, to właśnie była jedna z przyczyn konfliktu na Ukrainie. Nie jedyna oczywiście, ale bardzo istotna. Ten szczyt w Bukareszcie jest często podtraktowany właśnie jako, jako taka przyczyna. Zresztą Mearsheimer w swojej książce Wielkie Złudzenie, przetłumaczonej na język polski, wydanej po polsku, szeroko to opisuje i jeszcze raz Państwu polecam serdecznie tę, tę książkę, bo to jest ważna lektura, zwłaszcza w kontekście tej zmiany geostrategii amerykańskiej. Trzeba jasno powiedzieć, że ta nowa strategia amerykańska mówi wprost o kwestii zatrzymania rozszerzania NATO, że NATO nie jest sojuszem, który wiecznie się będzie rozszerzać. To jest bardzo wyraźnie zasygnalizowane na kartach nowej amerykańskiej strategii bezpieczeństwa narodowego i to jest ewidentnie wyjście naprzeciw oczekiwań rosyjskich. Ja mówiłem Państwu w swoim komentarzu po szczycie Trump-Putin na Alasce, czyli no po piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, że obaj przywódcy Doszli do porozumienia. To nie jest tak, że szczyt w Anchorage skończył się jakąś klęską, czy że skończył się niepodpisaniem niczego, nie zawarciem żadnych, żadnych porozumień. Jest dokładnie na odwrót. Na, na odwrót tego, co mówili różnego rodzaju dyżurni komentatorzy w mediach głównego nurtu w Polsce. W mojej ocenie delegacja amerykańska i rosyjska przygotowujące szczyt na Alasce już wcześniej doszły do porozumienia dotyczącego podziału stref wpływów. I to, że Pete Hegseth jeszcze przed upublicznieniem tej strategii, chociażby na antenie telewizji Fox News, zaczął bardzo tak manifestacyjnie, bym powiedział nawet, ostentacyjnie używać określenia zachodnia hemisfera, coś, co je, wywodzi się oczywiście z doktryny, z doktryny Monroe'ego z tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku, no to jest jasny sygnał. Jasny sygnał. Mocarstwa dzielą się strefami wpływów. Amerykanie odchodzą od polityki prymatów w stosunkach międzynarodowych, odchodzą od takiego, powiedziałbym, pozycji hegemona, odchodzą od liberalnego porządku międzynarodowego na rzecz, no właśnie, doktryny równowagi sił. Mówi się wprost, jeszcze raz podkreślam, o strategicznej stabilności z Rosją. To jest bardzo daleko idąca konsekwencja polityki Trumpa. Od dwudziestego stycznia bieżącego roku, od zaprzysiężenia Donalda Trumpa na czterdziestego siódmego prezydenta Stanów Zjednoczonych, następuje bardzo istotna zmiana w relacjach między Waszyngtonem a Moskwą i Polska musi wyciągnąć z tego wnioski. To nie jest tak, że Polska może wyciągnąć z tego wnioski. Już teraz zresztą pojawiają się różnego rodzaju nieodpowiedzialne komentarze w mediach społecznościowych, przede wszystkim w serwisie X, który jest takim najważniejszym dzisiaj forum szybkiej wymiany informacji politycznych, także w Unii Europejskiej. Pojawiają się na przykład polityków byłej formacji rządzącej Polską, którzy próbują tak naprawdę no, pouczać prezydenta Donalda Trumpa, jaką strategię powinien przyjmować. No to jest, delikatnie mówiąc, mało poważne. Mało poważne. Nie dziwmy się, że Polska dzisiaj ma tak niską pozycję międzynarodową, skoro no właśnie u steru władzy stoją ludzie, którzy kompletnie nie rozumieją procesów geopolitycznych. Rozumie je Viktor Orban, wydaje się, że nie rozumieją tego, nie rozumie tego nikt u szczytu, u szczytu władzy. Nie da się dalej być państwem traktowanym podmiotowo, prowadząc politykę skrajnie rusofobiczną. No to trzeba jasno wyartykułować. Nikt nie mówi tutaj, nikt nie zachęca Polski do żadnego sojuszu z Rosją, ale kwestia normalizacji relacji, przywrócenia normalnych relacji handlowych, gospodarczych, społecznych, kulturalnych jest w interesie państwa polskiego, jest w interesie naszego bezpieczeństwa, bo jeżeli dojdzie do zerwania relacji dyplomatycznych Polski z Rosją, no to kolejnym etapem jest konflikt militarny. Trzeba sobie zdawać sprawę, a Polska nie tylko nie ma żadnego interesu w żadnej wojnie, ale do żadnej wojny Polska jest nieprzygotowana. Zresztą do końca roku miała być, miał być zrobiony przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji przegląd schronów i ukryć. Jak widać, jak nic nie wskazuje na to, aby, aby doszło do tego, do realizacji tego ambitnego, ambitnego celu. No to jest też, trzeba spojrzeć na Raport Najwyższej Izby Kontroli zatytułowany, cytuję, w schronie się nie schronisz, koniec cytatu, gdzie wprost jest mowa, że poniżej czterech procent populacji Polski ma dostęp w ogóle do jakichkolwiek schronów i ukryć, przy czym ukrycia to nie są obiekty hermetyczne, to też trzeba jasno o, to, o tym, o tym powiedzieć. Więc jeżeli nowa strategia bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych jest pozytywnie odbierana w Moskwie, jeżeli wychodzi naprzeciw oczekiwaniom rosyjskim wyartykułowanym chociażby w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no to trzeba z tego wyciągnąć wnioski. Dalsza, dalsze upieranie się przy podbijaniu bębenka wojennego skończy się po prostu dla Polski fatalnie, skończy się wepchnięciem do wojny. I to jest najczarniejszy z możliwych, z możliwych scenariuszy. Władze Rzeczypospolitej od premiera do prezydenta powinny dążyć do tego, aby zachować pokój, aby zapewnić bezpieczeństwo Polsce, a bardzo istotnym pierwszym krokiem do zapewni-, zapewnienia bezpieczeństwa państwa polskiego jest normalizacja relacji z Rosją i Białorusią. Dziękuję Państwu za uwagę.